Cześć, tu Karolina. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić kartkę D L z papierów piętnaście na piętnaście. I tutaj właśnie mam już trochę przycięte, ale tutaj jeszcze chciałam ten brzeg taki ładniejszy zrobić i przetnę to wykrojnikiem. To jest wykrojnik z AliExpress i tutaj to tylko ten kawałeczek. Nie przeciągam tego w całości, tylko kawałeczek, żeby przeciął papier i naklejam. Tutaj widzicie, wybrałam różowy papier w groszki i takie kwiatki u góry na takim jasnym tle. To jest papier z Craft O'Clock, Mój skarb dziewczynka. To już to jeszcze jest ta stara kolekcja, której, no, której już nie ma, ale no ja sobie kupiłam właśnie bloczek piętnaście na piętnaście i arkusze dodatków takie piętnaście na trzydzieści wtedy jeszcze były. I tutaj mam zdjęcie w ramce mm, dziewczynki i one jest zalane już glossy accent. Jedną warstwę już ma na sobie. I ja tutaj to zdjęcie już jakby wiedząc po poprzednich <laughs> właśnie zdjęciach, że trochę ten kolor z drukarki się rozlewa na zielono, to tutaj sobie go zabezpieczyłam takim przeźroczystym podkładem, klejem do, klejem do dekupażu. No i tutaj urywki z wycinania listków, bo jak wiecie, <laughs> ja tutaj właśnie propaguję wycinanie ekonomiczne z papieru i pokazuję Wam, jak wycinam nawet takie malutkie skraweczki i takie małe listeczki. Także staram się, żeby się nic nie marnowało i chciałabym Wam, Was tym zarazić, więc tutaj jest wycinanie listków. Jak ja to sobie tutaj wycinam, no i kwiatuszki również wycięłam. Kwiatuszki to jest wykrojnik z Dovecraft. Są takie białe płatki w całości i na różowo wycięłam takie właśnie wzorki, te koronkowe takie płatki. I tutaj sobie to formuję, żeby takie były troszkę uniesione. I końcówki wywijam w drugą stronę. A całość zagniatam do środka, żeby tak fajnie odstawało.
To jest kartka na mm, gratulacyjna na urodzenie wnuczki <laughs> od babci. Znaczy z okazji urodzenia wnuczki <laughs> od babci. I tutaj właśnie daję jedną koronkową warstwę na górę, a drugą pod spód, pod biały papier, żeby takie było troszkę może uniesione. I te listki są nierównomierne, ale ja się da-, starałam tą dolną warstwę tak jakby yy, na przemian zrobić, żeby wystawała między płatkami. Tutaj każdy płatek jest inny. I tutaj mam kawałek takiej koronki, która leżała mi na biurku i właśnie będę to wykorzystywać i przykleję z jednej strony na ramce, żeby był taki może bardziej delikatniejszy efekt. Koronki są zawsze takie zwiewne i mi się wydaje, że kartka wtedy jest bardziej elegancka też troszkę, więc tutaj sobie to przyklejam. Parzę sobie palce, <laughs> dociskając. I te rogi zawsze się tak staram zagiąć do środka, żeby nie było tego przecięcia widać, bo to przeważnie się troszkę pruje, więc ja to się staram zawsze ukryć. I tutaj ta koronka była akurat podwójna. Ja ją złożyłam na pół tak jakby i jest podwójnie włożona. Przyklejam na gorąco i ja się staram właśnie przyklejać papier do papieru, więc nie tylko po tej tekturce, która jest na podwyższeniu, ale też właśnie na, na brzegach. I tutaj właśnie ważne też jest przy takim podkładaniu zdjęcia pod, pod ramkę i zalewaniu glossy accent, żeby przed wylaniem glossy accent przykleić właśnie jakąś tekturkę pod spód, bo inaczej nam się pofaluje to zdjęcie. A tak jak jest właśnie przyklejone do twardego podłoża, no to nic się z tym nie dzieje i, i jest fajne, proste. Tutaj też dodaję sizalu, gniotę troszkę.
I tutaj właśnie te skrawki, które miałam podocinane z resztek y, tych papierów, też sobie okrajam nożyczkami, żeby miały ładne zakończenie, żeby nie było widać. No i tutaj układam sobie kompozycję. Chciałam, żeby ona tutaj właśnie pod tym napisem tak jakby wychodziła. A że właśnie nakleiłam najpierw napis, no to niektóre listki musiałam sobie po prostu odciąć, bo inaczej by mi tam nie weszły tak, jakbym chciała. Tutaj sobie też przecinam na pół ten cały wykrojnik. Te serduszka też są z e, chyba Joya, listki serduszkowe, a te drugie to są chyba z AliExpress. No i przez to właśnie, że sobie tak to przycięłam, nie jest zbyt długa ta kompozycja, mogę sobie to regulować. I wydają się też te listki troszkę gęściejsze. No i tutaj sobie dokładam. Są listki właśnie różowe w te groszki. Z takich resztek właśnie paski takie miałam, widzieliście wcześniej. Różowe w groszki, białe deski i szare w serduszka. To wszystko są właśnie z tej kolekcji takie resztki, które miałam. Tutaj jeszcze doklejam koronkę, którą sobie najpierw w rękach pozwijałam, żeby nie ubrudzić jakby papieru, żeby mi gdzieś tam nie, nie odskoczyło. No to najpierw sobie przyklejam w rękach zagięcia, formuję to i jakby gotową dopiero przyklejam do kartki i wtedy mam pewność, że niczego przez przypadek nie ubrudzę. No i tutaj dalej formuję tą kompozycję. W tej dziurze tam na środku planuję dać te kwiatki, więc tam nic za bardzo nie naklejam, żeby nie zasłonić sobie. Kwiatki jeszcze nie mają środeczków, ale właśnie będą miały później z kropelek nouveau.
I zrobiłam sobie też takie mniejsze kwiatki z dziurkaczów, z dziurkaczy, <laughs> przepraszam. I skleiłam je sobie po prostu dwie warstwy, dwie warstwy, różowe i większe i białe w środku, żeby też właśnie pasowały do tamtych kwiatuszków. I ja oczywiście mam wszystkiego po trzy, żeby było nieparzyście. I właśnie te resztki też sobie tutaj jeszcze dokładam w tej kompozycji, takie podwójne listki, które mi gdzieś zostały. Wszystko sobie przyklejam. No i tak mi coś brakowało w tej kompozycji jeszcze, więc sobie dorobię jeszcze kwiatuszków z takiego najmniejszego dziurkacza. Ja mam te dziurkacze z Pepco. One były w takim zestawie ze skrzyneczką, chyba z osiem dziurkaczy tam było, ale używam tylko tych dwóch. Przycinam sizal, który gdzieś tam niefajnie odstaje, no i dorabiam właśnie te malutkie kwiatuszki i to będą tylko białe, żeby też znowu nie przesadzić w drugą stronę. Chciałam, żeby ta kartka była właśnie taka delikatna, dziecięca. Baza to jest rzeczy z papieru oczywiście, jak zawsze u mnie. Papiery Craft O'Clock. No i tak wygląda kartka. Mi się właśnie bardzo <laughs> podoba. Taka dziewczęca, delikatna. Fajnie też wygląda ta kompozycja z góry. Też ta przestrzeń jest wtedy taka zapełniona. No i tutaj robię właśnie te środeczki, które sobie wymyśliłam, żeby nie dawać cekinków. No to wymyśliłam sobie, że zrobię znowu. No ale coś mi tak jeszcze nie pasowało w tym za bardzo. A starałam się zrobić te środki takie bardziej wypukłe, ale ten kolor jakoś tak nie bardzo mi tutaj pasował, więc jeszcze posypię właśnie tymi kuleczkami, żeby były mm, takie matowe bardziej. Takie malinki wtedy przypominają troszkę te kwiatki, te środki. No i sypię. I żeby nie zasypać sobie całej pracy, bo jak widzicie mam małą podkładkę, to sypię łyżeczką i wtedy jest bardziej precyzyjne.
I też musicie uważać, bo ja tutaj, o, jeszcze sobie <laughs> zmieniłam tą podkładkę. Ja tutaj te zdjęcie już mam zaschnięte, yy, te glossy akcent. I dzięki temu nie przykleiły mi się te kuleczki też tam, bo jak będziecie mieć mokre te zdjęcie, no to musicie się liczyć z tym, że te kuleczki mogą się tam dostać. I tutaj jeszcze właśnie zrobiłam drugą warstwę tego glossy i daję jeszcze kuleczki dookoła znowu. Także taka delikatna karteczka powstała. Dajcie znać, co myślicie. Czy robicie też zdjęcia właśnie <clears throat> ze, y, kartki ze zdjęciem. Y, ja kiedyś robiłam właśnie bardzo dużo, no i teraz znowu wróciłam do tego. Bardzo mi się te takie podobają i jeszcze bardziej właśnie wydają mi się personalizowane te kartki wtedy. Dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Cześć!